Witam. Tym razem Citroen C5, 2 litry benzynka, 2009 rok, 145 koni, z bardzo małym przebiegiem, niecałe 85 tysięcy udokumentowany, świeżo sprowadzony, przygotowany do rejestracji, po wszystkich serwisach, bardzo bogato wyposażony. Za chwileczkę sprawdzimy go miernikiem lakieru. Naprawdę bardzo niespotykany egzemplarz, bardzo dobrze wyposażony i w bardzo małym przebiegiem. 32, 115, 108, 104, 128, tylna klapa 97, 115, 121, 90, 83, dach 94. Ładna oponka R17, 225 na 55. Felgi nie poobdzierane. Ładny wzór Citroena. Wiadomo, no, auto używane. Tu widać delikatną obciereczkę gdzieś parkingową. No i środek naprawdę jest rewelacyjny stan. No ale nie ma się co dziwić przy tym przebiegu i wyposażeniu. Radio z twardym dyskiem wbudowanym.
Roletki, izofiksy. No widać tu można powiedzieć, że no, zużycie środka jest zerowe. Jak na ten rok. Ale nie mamy się co dziwić przy takim przebiegu. Kierownica skórzana. Wszystkie przełączniczki niepowycierane, niepodgniatane. Nawigacja. Oczywiście zawieszenie regulowane. Zaraz je sprawdzimy. Grzane fotele. Oczywiście fotele też z pamięcią. System nagłaśniający wysokiej klasy. Przejdźmy teraz do bagażnika. Ostatni przegląd, jaki miał, to było w sierpniu. 83 tysiące przebiegu. Numer WIN. Książka serwisowa. Opona na zapasie jeszcze nie używana. Widać, że fotelik bardzo zadbany. Ktoś dbał o skórę. Masaże. Grzane foteliki.
Wszystko w elektryce. Fotel zginany tylko w tej górnej części.
Pamięci fotel może długo.
Dwa kluczyki. Oczywiście klimatyzacja działająca. Za chwileczkę sprawdzimy zawieszenie. Opuścimy go na maksa w dół. Teraz podniesiemy. Bo trwało to dość długo. I jeszcze damy raz w górę na maksa. I powrócimy do trybu normalnego. I proszę bardzo, mamy go w trybie normalnym. Naprawdę zapraszamy do zakupu, bo jest w stanie perfekcyjnym.